Witajcie, drogie ryby, na czytaniu na relacje miłosne w październiku. I od razu Was bardzo przepraszam za opóźnienia w tych czytaniach. One wynikły z nadmiaru pracy. Po prostu te czytania jesienne dla Was wszystkich mnie pochłonęły. Czytanie osobiste. I mam nadzieję, że no, w listopadzie będą już bardziej punktualne te czytania. No a to, że teraz się spóźniłam, to mi wybaczycie. I przechodzę teraz do czytania dla Was. Tutaj po lewej stronie to są Wasze energie, natomiast po prawej Waszego partnera, osoby, o której myślicie, którą kochacie, którą macie w sercu. To niekoniecznie musi być relacja stała, to po prostu może być myślenie o relacji. No, myślę, że będziecie umiały dopasować tą sytuację do siebie. I mam nadzieję też, że to czytanie będzie inspirujące dla Was, będzie wskazywało jakiś kierunek. Nie trzymajcie się czegoś bezwzględnie, tylko po prostu potraktujcie to jako taką luźną e, informację, która może Wam przynieść jakiś pożytek. I mam nadzieję właśnie, że tak będzie. I teraz e, tutaj e, ten październik wchodzicie w taką energię przepiękną e, miłości bezwarunkowej do siebie, do wszystkiego, co macie naokoło siebie. E, to jest przecudna energia takiej harmonii ze sobą, ze światem. To jest też e, być może wspominanie czegoś, e, taka trochę nostalgiczna energia patrzenia w przeszłość, ale też z dużą miłością, z nadzieją na to, co będzie, bo tutaj są w tle, nie wiem, czy widzicie, takie zamknięte oczy, więc tutaj jest patrzenie właśnie do tyłu, ale też jest takie bycie w tu i teraz, cieszenie się wszystkim, cokolwiek nie przychodzi. A może przyjść coś trudnego, bo tutaj tak zauważalne są energie trzech mieczy pomiędzy Wami, to znaczy tutaj może się wydarzyć coś, co Was zaskoczy, coś, co może nie będzie takie w pierwszym momencie miłe, no ale zobaczymy, jaki będzie wynik w ogóle całego czytania, bo ja to uważam, że zawsze wszystko, co się dzieje, ma swoje znaczenie. I właśnie przez to, że jesteście tacy harmonijni i spokojni, to wszystko to, co przyjmiecie, przefiltrujecie przez siebie w odpowiedni sposób, to nabierze też takiego mądrego i właściwego charakteru.
Po stronie Waszego ukochanego, ukochanej osoby jest karta siedmiu kielichów. To jest energia takiego trochę bycia w chmurach, w marzeniach, w wyobrażeniach, taka trochę iluzoryczna, takie bycie w iluzjach albo po prostu energia, która mówi, że jest wiele opcji do wyborów, wiele rzeczy, które można wziąć pod uwagę. Jest to sytuacja, w której jest w ogóle właśnie wybór. I myślę, że Wasz partner, Wasza partnerka może właśnie być w takiej energii, że nie wie, co zrobić, tak? Że jest taka trochę poza realnością i ten real jest jakiś widocznie może trudny, skomplikowany, bo pomiędzy Wami jest właśnie ta energia trzech mieczy. I być może ona wynika z jakiejś przeszłości, zaszłości, z czegoś, co wyobraża sobie Wasz partner, bo mówię, u niego jest energia iluzji, więc to niekoniecznie tak być musi, a jednak on to tak widzi, że tutaj jest jakaś niemożność, niemożliwość. Wy natomiast jesteście do tego nastawione w sposób taki bardzo otwarty, taki ciepły, kochający. I może teraz zobaczmy, na czym to będzie polegało, coś więcej się dowiemy. Pokażą nam następne karty mówiące o potrzebach. Co jest właśnie Waszą potrzebą, co jest w potrzebie u Waszego partnera, partnerki. I tu widzicie karty, które po Waszej stronie mówią o potrzebie rozmowy, komunikacji, wypowiedzenia tego, co nie zostało wypowiedziane. Bo tutaj jest właśnie być może te trzy miecze, które tak bardzo dominowały tamto spojrzenie pierwsze na Waszą relację. Tutaj być może jest to wynikiem jakichś niedomówień, jakieś takie cierpienie, które, które na Was tak bardzo nie wpływa, jak być może tutaj na partnera, który odwraca się w ogóle od całej sytuacji, chowa się w sobie, jest zamknięty, nie widzi czegoś i im bardziej chowa się w sobie, im bardziej się zamyka, tym bardziej powoduje, że coś mu się zawala i jednocześnie coś też pomiędzy Wami. Myślę, że tutaj będziecie skore do tego, żeby porozmawiać szczerze, uczciwie. Będziecie dążyć do tego, żeby ta komunikacja była, żeby ona coś wyjaśniła. Nawet jeżeli to będzie za cenę w ogóle zniszczenia czegoś, ale wreszcie przynajmniej będzie sytuacja jasna. Natomiast partner wasz no nie za bardzo chce mówić, rozmawiać, jest zamknięty w swoim świecie. Jak mówię, tutaj czuję takie odwrócenie. To jest akurat, myślę, postawa, w której nie zauważyć może czegoś, właśnie tej wyciągniętej waszej dłoni, żeby coś wytłumaczyć, żeby się pojednać, żeby coś sobie wzajemnie powybaczać. Być może właśnie, że tkwiąc w jakichś takich iluzjach, będąc w jakimś takim e, mm, przesycie czegoś, bo te siedem kielichów, które były na wstępie, one mówią właśnie o, o przesycie, o zbyt dużej obfitości czegoś i stąd może właśnie ten wybór. I tutaj znowu w tych czterech kielichach, w których jest wasz partner, widać jakieś takie niedowartościowanie, niezauważanie czegoś. A skoro jest to w potrzebach, to myślę, że tutaj właśnie trzeba by wyjść z tego zamknięcia, żeby uruchomić właśnie przepływ energii. I być może ten przepływ uruchomi się sam jakimś piorunem z nieba, czymś, co spada, jakąś trudnością, która być może nie dotyczy tak bardzo tego, co się dzieje u Was, pomiędzy Wami, ale może być też na zewnątrz, to być może jakaś przyczyna zewnętrzna, jakieś trudności u któregoś z Was. No bardziej tu zauważam, że jest to trudność u Waszego partnera. On coś przeżywa, coś tutaj jest na rzeczy. Jakaś trudna sytuacja być może jest u niego, co powoduje właśnie to jego zamknięcie i, i próbę jakiegoś otwarcia, bo przecież no właśnie jest w tych kielichach czterech ten czwarty, który, którego on nie widzi, a chciałby jednak zobaczyć, bo to jest jego potrzeba, żeby coś zauważyć. I wyobraźcie sobie, że teraz przejdziemy, bo Wy tego nie widzicie, ja mam wszystkie karty przed sobą, ale teraz przejdziemy do tego trzeciego etapu, w którym są działania. I te działania pokazują, w jakim kierunku będziecie zmierzać, żeby coś zrobić z tą wieżą, z tym zawaleniem się czegoś. Być może na zewnątrz, ale skutkuje to też jakąś trudnością pomiędzy Wami. I Wy wychodzicie z jakąś propozycją, właśnie z tym kielichem, który był widoczny tam w tych czterech kielichach. Wy ten kielich jesteście w stanie zaoferować. Wy jesteście tą osobą, która kocha bezwarunkowo, która reaguje na to, co jest trudne pomiędzy Wami i być może u Waszego partnera, partnerki, taką otwartością i konkretną pomocą, propozycją, wybaczeniem, nie wiem, wszystkim, co można w tej sytuacji zrobić, żeby komuś dopomóc. I to jest przecudna energia asa kielichów. To jest właśnie, myślę, to porozumienie, które powoduje jakieś wyjaśnienie, które powoduje, że sytuacja robi się bardziej klarowna. Po stronie waszego partnera <clears throat> jest właśnie jakaś cały czas ciemność, zmaganie się z czymś, bo jest kapłanka. Ona mówi właśnie o tajemnicy, ale też mówi o takiej mądrości, którą się ma w sobie w środku, którą my wszyscy mamy, o intuicyjności. Myślę, że właśnie tego użyje wasz partner w działaniu, żeby wczuć się w sytuację, żeby spontanicznie na nią zareagować, żeby mądrze to zrobić, żeby umiejętnie pokierować całą sprawą, żeby właśnie wejść w działanie, w takie mądre działanie, bo pomiędzy Wami jest karta siedmiu buław, która oznacza właśnie już konkretne działania, bo buławy to jest ekspresja. I te działania będą w takim kierunku, żeby określić kształt tej waszej relacji, żeby każdy z Was w tej relacji mógł być sobą, mógł być autentyczny, żebyście też mogli czuć się w tej relacji ze sobą razem bezpiecznie. Bo w ogóle ta ilustracja tych siedmiu buław pokazuje tę energię w zupełnie taki nieoczywisty sposób. Jest tu wiele dłoni, wiele rąk, które wyciągają się ku nam po coś, coś chcą od nas. I my w zasadzie musimy się bronić jakimś tam właśnie określeniem swoich granic, żeby sobie z tym poradzić. Więc myślę, że tutaj mogą ryby mieć problem właśnie z tym nadmiarem, nadmiarem pracy, nadmiarem próśb albo tych, którzy będą chcieli coś od Was. Będzie tutaj wiele, wiele rąk, wiele propozycji być może. A Wy będziecie musiały obronić tą swoją relację, tą swoją granicę w tej relacji być może, żeby móc współistnieć pomimo wszystko, żeby móc dać z siebie tą miłość bezwarunkową, którą bardzo chcecie ofiarować. I to ofiarowanie, myślę, jest z drugiej strony bardzo potrzebne. Bo może teraz spójrzmy na wszystkie karty razem. Widać tutaj, jak się na nie spojrzy, że po Waszej stronie jest dużo miłości. <laughs> Jest tutaj dużo tych kielichów. Jest ten as kielichów, który właśnie widoczny jest w potrzebach po stronie Waszego partnera, partnerki. Tylko że ten as kielichów <laughs> jest niezauważalny, niezauważony, ponieważ Wasz partner tkwi w takim, nie wiem, jakimś byciu w sobie, patrzy w siebie, szuka w sobie być może przyczyn czegoś, co się nie udało. I taka bezwarunkowa Wasza miłość, takie wypowiedzenie, że to nie jest przecież Twoja wina, że to, jaki jesteś, mój ukochany, moja ukochana akceptuje. To, że coś się zawaliło na zewnątrz nas, nie oznacza, że musi się walić pomiędzy nami. I myślę, że z Waszej strony jest duże wsparcie, duże pocieszenie. Jest to też moment na sprawdzenie, na ile ta relacja jest takim właśnie miejscem bezpiecznym dla Was obojga. Na ile potraficie się wzajemnie zrozumieć, otulić, na ile potraficie porozmawiać nawet o trudnych rzeczach. Bo tutaj widzę, że partner odwraca się od tego, co jest trudne, woli o tym nie rozmawiać, ale tak się nie da. I myślę, że właśnie Wasza tutaj taka niewzruszona chęć, żeby zrobić to pomimo wszystko, da rezultat, przyniesie właśnie ten efekt że wyjaśniona zostanie jakaś tajemnica, że rozjaśnione zostaną jakieś okoliczności. Ten wasz as kielichów tutaj świadczy o tym pięknym porozumieniu i takim właśnie wychodzącym z waszej strony. I to będzie, myślę, w jakiś sposób jeszcze pewno kontynuowane, ta energia w listopadzie, ale to jest cudowne, że wasz partner może na was liczyć. To jest piękne, że pomimo tych różnych trudnych energii, które tutaj się pokazały, wychodzicie z tego tą siódemką buław, tym określeniem granic tej relacji, którą bronicie, której granic bronicie, nie pozwalając jak gdyby innym albo wkraczać w to swoją opinią, albo po prostu wchodząc w takie interakcje z tym, co jest na zewnątrz, przejmując jak gdyby tą negatywną energię zewnętrza, bo właśnie przez te granice, które określacie, to, co jest na zewnątrz, nie ma wpływu na to, co się dzieje u Was, bo Wy wyznaczacie trendy, wydajecie miłość, wydajecie otulenie, przytulenie i pokazujecie, że to jest normalne. I w ten sposób Wasz partner, Wasz ukochany, Wasza ukochana zaczyna przyglądać się tej relacji i Wam, i sobie być może w zupełnie inny sposób. Nie szuka w sobie już winy, tylko szuka w sobie mądrości, żeby odnaleźć siłę właśnie, żeby sobie z tą sytuacją poradzić. Oczywiście mogłabym tutaj snuć wiele innych scenariuszy na temat tej relacji, ale ich byłoby tak wiele i byłyby być może tak nieprawdopodobne, że to jest bez sensu. Po prostu przyjmijcie, że nie będzie łatwo w tym miesiącu, ale że właśnie dzięki wybaczeniu, miłości, potraktowania tego drugiego człowieka po drugiej stronie jako tego, który właśnie przejmuje być może za dużo problemów na siebie, myśli o sobie w niewłaściwy sposób, to ta wasza postawa uczy go, że należy podjąć temat, że należy właśnie spróbować wyjaśnić tę tajemnicę, rozwiązać tą trudną sprawę, po prostu wziąć te buławy w dłoń i ten ogień wspólnie rozpalać.
Myślę, że to będzie czas takiego współodczuwania, współrozumienia. To będzie czas porozumiewania się drogą serca, poprzez serce, poprzez miłość, poprzez wybaczenie, poprzez właśnie takie rozumienie bez oceniania. Myślę też, że oczywiście nie ze wszystkimi to pewno rezonuje. Nie u wszystkich będą takie jakieś tam trudne sytuacje. Jeżeli będziecie chcieli po prostu o swojej sytuacji konkretnej czegoś dowiedzieć się bardziej szczegółowo, to bardzo proszę, piszcie do mnie na mojego maila, ja będę odpowiadać takimi czytaniami tylko dla Was i na Wasze relacje. Ale też nie bierzcie do siebie tego dramatu, który tutaj wyszedł, bo on niekoniecznie musi zaistnieć u Was w relacji. Najpiękniejsze jest to, kochane rybki, że jesteście takie pełne miłości i otwartości na porozumienie z drugim człowiekiem. I myślę, że ten drugi człowiek to bardzo doceni. Wszystkiego dobrego i do usłyszenia.